Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj opowiem Ci trochę o bazie danych, którą możesz budować w Bubble. Ale na początek, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo proszę Cię, zrób to, pomożesz mi zbudować jeszcze większy, lepszy kanał na YouTube. Przejdźmy zatem do naszej bazy danych. Całą bazę danych znajdziesz tutaj w zakładce Data i możesz tutaj projektować tabelę, w której umożliwisz swoim użytkownikom oraz sobie przechowywanie różnych danych, szczególnie takie, które będą się zmieniały. Możesz tutaj dodawać nowe tabele, a później tym tabelom dodawać kolumny, ponieważ baza danych w Bubble polega na tym, przejdźmy tutaj do arkusza, że masz po prostu tam różne tabelki. Masz na przykład tabelkę z użytkownikami, więc users, i ta tabelka ma różne kolumny, na przykład nazwa naszego użytkownika albo adres e-mail. I dane w bazie danych w Bubble są przetrzymywane w takich właśnie tabelach. Na przykład mamy tutaj Jan, Jan Małpa Kowalski, Rafał, Rafał Małpa Nowak i tak dalej, i tak dalej. I właśnie takie tabelki trzymane są w bazie danych. Takich tabelek możesz mieć wiele. Możesz mieć na przykład użytkowników, dajmy sobie tutaj obramowanie. Możesz mieć na przykład posty z postami, które napisali użytkownicy i to będą takie kolumny jak na przykład zawartość, czyli content, tytuł, title albo obrazek, image takiego postu. I znowu tu możemy różno mieć rzeczy, na przykład lorem ipsum, tytuł, tytuł 1 i obrazek, jakiś tam obrazek. I takie rzeczy też będziesz miał, możesz trzymać w bazie danych i następnie możesz łączyć między sobą te różne rzeczy. Na przykład ten post został stworzony przez użytkownika Jan, więc tu będziemy mieli creator, to będzie typu user właśnie i to będzie Jan. Oczywiście tu będzie jakiś ID tego Jana, tu damy sobie ID 1 i tu będziemy mieli creator 1. I też możemy mieć różne takie rzeczy, jak na przykład tutaj w tabeli z użytkownikami możemy mieć listę postów, które oni zrobili, na przykład posts created. I następnie tutaj będziemy mieli listę takich postów. Te nasze posty też będą miały ID, na przykład tutaj 1 i 2, jakieś inne, bla, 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 bla. Creator też 1, to będziemy mieli listę postów 1, 2. I tak możemy projektować sobie bazę danych właśnie w Bubble i robimy nowe tabele w taki sposób, że klikamy sobie tutaj New Type, Bubble nazywa tabelę typem, więc robimy sobie New Type, na przykład właśnie post, create I dodajemy nowe kolumny do tabeli. Bubble, tworząc nową tabelę, od razu dodaje kilka takich kolumn defaultowo, to jest twórca, data modyfikacji, data stworzenia i slug. I następnie możemy tutaj dodać nowe kolumny, na przykład content, i wybrać, jakiego typu ma być to pole, ta kolumna. Bubble nazywa to polem, więc field. I tutaj możemy wybrać sobie różne typy, czy to ma być tekst, czy to ma być liczba, czy jakiś zakres liczb, data, zakres dat, prawda lub fałsz, plik, obrazek, adres geograficzny, relacje do innej tabeli. Mamy inną tabelę user, więc możemy zrobić relację do użytkowników i mamy już tabelę post, którą właśnie tutaj zrobiliśmy, więc możemy robić też relacje do postów. Możemy też jeszcze zainstalować jakieś pluginy do Bubble i też mieć tutaj relacje do tego. I w ten sposób możemy sobie robić tabelę, na przykład jak posty, robić kolumny nowe, a także możemy robić relacje z listami. Na przykład możemy sobie zrobić, że post jest na przykład śledzony, following albo lubią go likes użytkownicy i tu zaznaczyć sobie, że lista użytkowników. I tym sposobem możemy zrobić, że dany post będzie lubiany przez wielu użytkowników. Wrócę jeszcze do tutaj tabeli user i defaultowo Bubble dodaje do bazy danych każdej nowej aplikacji tabelę użytkownicy i dodaje tym użytkownikom adres e-mail, datę modyfikacji, datę stworzenia oraz slug. Przejdźmy sobie teraz do przykładu. Zobaczymy, jak wygląda taki projekt aplikacji, przykład takiego Instagrama albo podobnej aplikacji z social mediami. Więc usunę sobie tutaj tabelę post. Przejdziemy znowu do arkusza i tutaj zaprojektowałem taką tabelkę, w której mamy właśnie tabelę users. Nasi użytkownicy będą mieli imię, jakiś bio, w którym opiszemy coś tam, handle, czyli jakiś username, to też będzie typu tekst. Następnie będziemy mieli zdjęcie, czyli typu image, followers, kto śledzi takiego użytkownika oraz following, kogo ten użytkownik śledzi. To możemy sobie powpisywać właśnie takie rzeczy jak na przykład Jan, Jan jest z X, handle Janek i na przykład jakiś obrazek, bla, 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 followers, kto śledzi takiego użytkownika i tak dalej. I takie tabele zaraz zaprojektujemy sobie tutaj w Bubble. Pokażę Ci, jak coś takiego zrobić. Następnie będziemy mieli listę postów, jakie po prostu nasi użytkownicy zrobili. Następnie dokładnie zawartość tych postów i ona jest oddzielona od postów po to, aby nasz Bubble szybciej działał. O tym opowiem jeszcze później. I następnie będziemy mieli też tabelę z komentarzami. Więc przejdźmy sobie teraz do naszego Bubble i stwórzmy dokładnie takie odwzorowanie w naszej aplikacji. Przesunę sobie tam na drugi ekran i chcemy zrobić takie tabele jak post, więc stworzę posty. Druga tabela to jest post content i jeszcze jedna comment. OK. I przejdźmy od początku. Użytkownicy. Mamy imię naszego użytkownika, więc name typu text.
Mamy bio, też typu tekst. I mamy handle typu tekst. Następnie dodamy sobie profile photo, zdjęcie profilowe naszego użytkownika typu obrazek i followers, osoby, które nas śledzą, followers, to będzie użytkownik i to będzie lista użytkowników, bo może śledzić nas kilka osób, a nie tylko jedna. Tak samo my możemy kogoś śledzić, więc following, też lista użytkowników, więc user i zaznaczam tutaj list check. OK, więc widać, że mamy sobie list of users, followers i following. Następnie nasze komentarze będą składały się z takich elementów jak content albo comment, po prostu comment typu tekst oraz post, który on komentuje, więc original post. Post to będzie typu post. Nasz komentarz komentuje jakiś post. I następnie mamy nasz post content. Tutaj ustawimy sobie obrazek, image typu obrazek, OK. Oraz ustawimy sobie jeszcze original post, czyli relację, do którego ma wskazywać postu ten nasz post content. Więc znowu tutaj wybieram post. No i nasz post został ostatni. I tutaj będziemy mieli takie tabele jak caption, czyli podpis, skrót jakiś typu tekst oraz likes, lista użytkowników, którzy lubią ten konkretny post, więc to będzie user i zaznaczam sobie listę. I tym prostym sposobem przenieśliśmy całą ten arkusz kalkulacyjny tutaj stąd, te wszystkie tabele, ich definicję tych naszych tabel do Bubble i będziemy mogli sobie to wykorzystywać. Mówiłem jeszcze o pewnej optymalizacji. Dlaczego tutaj obrazek nie jest po prostu w poście, tylko jest tutaj oddzielnie w post content? Ano dlatego, że to jest pewna optymalizacja. Bubble normalnie jakby chciał nam wyświetlić wszystkie posty, jakbyśmy chcieli wyświetlić te wszystkie posty jeden pod drugim z tekstem tutaj tylko i napisane obok, ile użytkowników taki post lubi, to wtedy by wyciągnęło nam wszystkie te posty razem z obrazkami. Jakbyśmy te obrazki mieli właśnie tutaj, jakbyśmy mieli tutaj też tą tabelę z obrazkami o w ten sposób, to by nam też wyciągnęło te wszystkie obrazki. A co, jeżeli nie chcemy tych obrazków wyświetlać? No byłyby nam całkowicie niepotrzebne. Więc lepiej, kiedy mamy taką strukturę aplikacji, że chcemy wyświetlić tylko nasze posty, tylko nasze caption i lajki, to wtedy rozdzielić sobie jakąś zawartość, te rzeczy, których nie chcemy teraz wyświetlać, w innej tabeli, a później je w jakiś sposób dociągnąć. I tak samo z komentarzami. Też są w innej tabeli umieszczone, abyśmy nie dociągali ich za każdym razem.
Na koniec jeszcze pokażę Ci, jak wyświetlić te dane, więc wróćmy sobie do naszej zakładki z Bubble, wejdźmy w Design, powtarzający się grupie Repeating Group. Wyświetlimy sobie nasze posty, więc Type of Content to będzie post, Data Source, szukaj wszystkich naszych postów, post, OK, szukamy ich wszystkich. Tutaj wyświetlimy sobie na przykład tekst, więc weźmiemy current, sales, post, caption i na przykład jakbyśmy chcieli teraz dociągnąć jeszcze ten nasz obrazek, który zaszyliśmy gdzieś głębiej w naszej tabeli, to damy sobie po prostu image i on jest w innej tabeli, więc tutaj zrobimy sobie dynamic image, search, do a search for, szukamy teraz naszego post content i szukamy takiego post contenta, którego original post jest równy current sales post. I wtedy wyświetlimy sobie tutaj po prostu pierwszy element, który znajdziemy i wyświetlimy obrazek. I tym sposobem będziemy mieli wyświetlanie nie tylko caption, ale też innych elementów, które są gdzieś zaszyte w innych tabelach, ale mamy relacje do nich. Tak możemy właśnie wyświetlać. Moglibyśmy w tym przypadku też ten obrazek właśnie przesunąć sobie do tabeli post, czyli robimy taką aplikację właśnie tak wyglądającą, wyświetlającą też od razu obrazek tutaj w tym miejscu. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. O bazach danych można mówić jeszcze więcej i znajdziesz na ten temat wiele materiałów na moim kanale. A ja dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli uważasz, że to, co tutaj obejrzałeś, jest wartościowe oraz, tak jak mówiłem już, obejrzenia pozostałych moich materiałów. Dzięki i cześć.